No kurde, wychodź ty zakrętko. O, siema widzowie, w nowej części strony ja Wiktor, no i dzisiaj jest ze mną sąsiad na telefonie, bo sąsiad jedzie po nowy sprzęt, sąsiad.
Siemano!
No właśnie, jest sąsiad. No i ja tutaj się męczę z, no jak widzicie, z Władkiem. No bo coś się zepsuło, postawiłem go w garażu z siewnikiem, coś się zepsuło i widzowie, nie wiem, o co w ogóle chodzi, no bo...
Sąsiad!
Co?
Sąsiad, ja ci powiem, co ja kupuję.
Co?
Sąsiad, jadę oglądać. Jadę sąsiad oglądać.
Co?
Taki kombajnik.
Kombajn?
No.
A to, a bo tamten klas... Co, sprzedałeś go? Czy jak?
Sąsiad do remontu poszedł. Mechanik stwierdzi, że się coś tam przytarł, bo znaczy zatarł, bo to nowy z salonu.
Patrzcie, widzę, sąsiad już tutaj posiał sobie.
Ej, sąsiad! Bo to był nowy z salonu i trochę żeśmy go zatarli.
Co?
Zatarliśmy go sąsiad. No i kurna, będę kupował dwa bizony.
Dwa, nie jednego? A to ile po ile jeden bizon?
Nie wiem, sąsiad tam chyba około 30.
A, no patrzcie, widzę, jak sąsiad ładnie sobie posiał. Ja też tutaj rzepaki skończyłem siać.
To sąsiad zazdrościsz?
Nie, sąsiad. Ja teraz jadę nawozić. Tylko ciekawe, czy Władek odpali. Bo widzowie, wcześniej jak próbowałem, to nie odpalał. Znaczy, no coś tam...
Sąsiad to ustrojstwo to ci to nie odpali.
Coś tam ten kręcił, ale... Dobra, widzowie, próbujemy. Słuchajcie tego pięknego dźwięku, jeszcze mam podgłośnie specjalnie. Czy odpali? Zobaczymy. Kurde!
No sąsiad naprawdę piękny dźwięk.
O, o! Nie no, widzowie, Jezu, gaśnie, jak mu lekko w palnik dam. Dobra, widzowie, o, to teraz próbujemy ostatni raz. Daję mu gazu. Albo teraz wolnie. I obroty!
Sąsiad, bo go jeszcze zatrzesz.
Dobra, sąsiad chyba chodzi.
Sąsiad, bo to gówno to chyba widzę, że...
I od razu gaz. Dobra. Widzowie, nie, dałem cegłę na gaz, znaczy na obroty. Wszystko, wałek jest, znaczy nie wałek, tylko ten, pasek jest ten. Cały powysuwany, tutaj pompa wszystko ładnie chodzi. Paliwo jest, bo sprawdzałem. Akumulator jest na... Ty, ale jak już chyba tak dłużej chodzi, to chyba mogę nim wyjechać. Nie wiem, zobaczę. Jeszcze jak tam stan w tłumniku. Kurde, no czarno. No patrzcie, widzę, no usiłowałem się ze śrubką i nie wykręciłem jej. Ale widzę, że chodzi. Bo chciałem wykręcić ten...
Panie, kurda, jak to w takim stanie to iść pan w dupę. Panie, to jest idealny stan. Panie, takie coś, to kurna, ksiądz proboszcz by nawet nie kupił. Panie, ale to przecież ten bizon to idealny stan. Panie, zobacz pan tu lakier kurna schodzi, pokoszę z nim rok i kurna rdza i do dupy będzie. Ale panie, tutaj, no, ale silnik jest dobry. To weź go pan kurna zapal. Ale nie, panie, tu nie zapalę, no bo tu kurna nie mam kluczyków. Panie, jak mi tutaj tego kurna nie odpalisz, to mam w dupie ten kombajn. Ale panie, no kurna zgubiło się, panie, no uwierz. Co, panie, kurna sąsiedzie. Jak mi tutaj nie odpalisz, liczę do trzech. Jak kurna nie odpalisz, to jadę stąd i no raz. No kurna, no gdzie ja będę, gdzie kurna, no panie, no nie mam. Jadę, nara! Sąsiad, ty słyszałeś to?
Tak, słyszałem.
Kurna jakieś te... Chcę kupić, ale kurna nawet nie odpalą.
Aha. No to bizona będziesz kupował.
No sąsiad dwa.
Dobra, zeszedł trochę z obrotów, to bieg na tył. A sąsiad, po ile taki bizon jeden?
Sąsiad, nie wiem, do tego to woła 4 dychy.
Ty, Dobra, widzę. Wózek się rozgrzał i to nie wiem jak. A w ogóle sąsiad?
Co?
Bo ja miałem chodzić po ludziach i pytać o moją 30, bo dzisiaj w nocy jakby mi ktoś ją chyba ukradł.
Sąsiad zaczął nie wiem.
A to ja zaraz tam przejdę się po to.
Ale to nie, to po co pan?
Sąsiad, czy ty coś ukrywasz?
Nie, ja nic.
Na pewno? Bo słuchaj po twoim głosie, jakbyś coś ukrywał.
Nie, no
Nawet do ciebie na podwórko tam zajdę.
nie, sąsiad, nie, nie, nie.
A sąsiad, czy ty chyba coś ukrywasz?
Nie, sąsiad nie.
To ja kupiłem sobie ten.
Sąsiad, nie zachodź do mnie na gospodarstwo.
No to idę się przejść do innych ludzi.
Nie!
Dobra, idę tutaj do tego sąsiada, bo on najbliżej mieszka, to wiesz, sąsiad. Dobra, zajdziemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mam wezwać policję?
Po co?
Czy mój Ursus C330 został skradziony przez państwa?
Pan mówi o jakimś samochodzie?
Nie, o ciągniku. Mieszkam naprzeciwko.
A ja nie wiem nawet, jak ciągniki wyglądają.
A to ja się przejdę po podwórku.
To może się pan przyjdzie.
No dobra, widzowie, już nie mam siły.
Grażynka, kto to przyszedł? No jakiś pan tutaj chce jakiś Ursus ciągnik szukać. O nie! Poszedł! Nie mamy żadnego ciągnika. Panie, widzę pana.
Dobrze, już idę.
Krysiek, uspokój się.
Dobra, idę do tego sąsiada. Może on tego nie będzie wiedział.
Ale kto tam nie wita?
Mam zadzwonić po policję?
O, to dziecko.
Ursus C330 u mnie został skradziony, a pan jest sąsiadem.
O, ja tutaj.
To ja się przejdę po podwórku, jak pan taki cwany.
Dobra, idź sobie podwórko. Sąsiad?
Co?
A co ty teraz robisz?
Chodzę po podwórkach.
A, ja za niedługo będę pole w dzierżawę brał.
A które?
A później ci pokażę.
Bo tam za moim gospodarstwem jest jedna dzierżawa.
Chyba właśnie to będę brał.
A. No dobra. Teraz sąsiad, idziemy tam niedaleko twojego domu.
Ale czy nie, tylko mojego domu to nie, nie.
Ale tam do sąsiadów pozachodzę, bo pewnie oni...
A, no to dobrze. To idź może na parafię, może ksiądz wziął.
O, właśnie, na parafię pójdę. No, jak ten ciul zabrał, to nie wiem. Tam samochody stoją.
Halo, co tam?
Szczęść Boże, mam zadzwonić po policję.
Po co?
Gdzie mój Ursus C330?
Jezus, dziecko, ja nie wiem, gdzie to kurna jest. Ja mam tylko samochody. Dziecko, słyszysz?
Nie, nie słyszę.
Nie.
To się tutaj przejdę do sąsiada. Dobra, widzę, kurde, nie ma go. Dobra, mam w dupie tego księdza. Tutaj zejdziemy, bo tutaj mieszka Zbyszek, to on chyba by nie ukradł, nie wiem. Sąsiad, co myślisz, Zbyszek by ukradł, czy nie?
Nie wiem, tam sąsiad.
To idę dalej.
Dobra, sąsiad.
Idę tutaj obok ciebie na gospodarstwo. Jakiegoś gościa.
Dzień dobry, czego chcesz?
Ma pan mojego Ursusa 330?
Nie mam, ja mam tylko Władimirca u mechanika.
A dobrze, do widzenia. Jeszcze tutaj zobaczę. Może ten gość nie zauważy.
Czego mi tu łazisz po moim gospodarstwie?
Właśnie wychodzę, proszę pana.
Dobra. Ja cię kurna widzę!
Już właśnie wychodzę.
Ty pasowanie!
Dobra, widzę, on nie wyjdzie.
Myślisz, że ja cię nie widzę? Widzę cię, kurna, ty! Widzę cię! Jak masz mi łazić po podwórku, to zaraz strzelbę wyciągnę.
O, dobrze, to ja już idę. Do widzenia.
Poszedł mi stąd.
Marcin może by nie ukradł, ale on ostatnio Władimirca mi ukradł, to on taki kurde debil.
Siema, co tam?
Masz mojego Ursusa 330?
Nie mam tam, ja teraz to nic nie kradnę.
O, jakieś nawozy masz. Ziarno widzę.
A czego tam ode mnie chcesz?
Nie, tam nawozy sobie kupiłem ze sklepu. O, tu sąsiad, czego ty Ursusa zostawiłeś z otwartymi drzwiami?
<laughs> Sąsiad, bo kurna było, <laughs> ujebane mi koleso.
A.
A czy nie koleso, tylko kurna powietrze trochę.
Dobra, idę tutaj do tego gościa, bo tam...
Sąsiad, trochę powietrze odeszło z koła.
Ej, a my ten, Janusz chyba by też nie ukradł.
Halo!
No siema, Janusz.
Siema!
Masz mojego Ursusa C330?
Nie mam żadnego kurna Ursusa i daj mi spokój.
Dobra, to nara. Dobra, sąsiad.
Dobra.
Idę teraz tutaj. Potem do ciebie się zajdę. No dobra. Wchodzimy.
Chyba nie ma nikogo w domu. No raczej nie ma. Dobra, widzowie. Lecimy dalej. No to zobaczymy tutaj u sąsiada mojego. Jak sąsiad ukradł, no widać oborniczka, to mu się to ładnie narobiło. Ale jak sąsiad to ukradł, to będzie miał przerąbane. No. Sąsiad!
Co?
Jestem właśnie na twoim gospodarstwie.
Nie, sąsiad, wyjdź, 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 bo tu nie ma co.
Nie
Nie, sąsiad, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Sąsiad, proszę wyjdź.
O, sąsiad jest jakiś puk trójka jest.
O, właśnie, sąsiad, chciałem ci zaoferować.
Ile za niego?
A nie wiem, a ile dasz?
1000? 1500?
Dwa.
Dobra, to dwójkę dam jak przyjedziesz, czyli w następnym filmie. A tutaj zobaczę, może... O, New Hollanda też żeś zostawił, sąsiad.
Ja chciałem sobie z Holandy belę pozbierać.
Nie, ja na razie szukam 30.
Ale on mnie tu nie znajdziesz.
A skąd ja mam to wiedzieć? Sąsiad, dziwnie się dzisiaj zachowujesz. Dobra, krów nie ma. Tutaj. Jeszcze tutaj do garażu ci sąsiad.
Nie, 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 nie.
Ale tutaj... O, sąsiad, widzę pieniądze, aż z torby wystają.
Sąsiad! Ty nagrywasz moje kurna pieniądze?
No.
Sąsiad.
Sąsiad, może... Nie wiem. Sąsiad, jak masz moją 30, to mów.
No dobra, no ale pożycz nam do oprysku.
A gdzie? O, moja 30, sąsiad.
To.
O, widzę 60 sobie przemalowałeś.
No, nową kabinę dołożyłem.
A przejadę się.
Ej, sąsiad.
Ładne dźwięki ma i tyle. Dobra, wsiadam do mojej 30.
Przepraszam, sąsiad, no ale wiesz, no była potrzeba.
No, więcej mi sąsiad takich nie rób potrzeb nagłych. Tylko się mówi.
Ale no, już ci kurna nie chciałem budzić.
A po co ty w nocy robiłeś?
Opryskiwałem.
No, już ci wierzę.
A ci nie opryskiwałem, tylko...
Złodzieju. Sąsiad złodzieju.
Sąsiad, coś ty powiedział?
Kradnie się sąsiadowi ciągnik, tak?
No ale nie chciałem się wieczorem budzić, no bo z samego rana kurna musiałem wyjechać.
A to kiedy ty go wziąłeś?
O drugiej w nocy.
Jest, dobra, niech ci będzie. Sąsiad. Teraz nawozu muszę.
Bo sąsiad za tym twoim kurna No Audi mi nie chciało zapalić, ja mówię, po co mam palić John Deere'a, jak już mogę iść do sąsiada po 30.
Niech mi to będzie ostatni raz.
No dobra, sąsiad.
No. Dobra, widzowie. Zajeżdżam sobie, zaraz lecę po kosa, bo niestety, ale musimy rozrzucać nawóz rozsiewaczem marki KOS, bo niestety nie mam innego. Chcę kupić, ale teraz ten pług od sąsiada będę kupywał za dwójkę.
A sąsiad, to ty przypomnij, jak gdzie masz kurna pół?
Dwójkę.
O Jezu.
Dwójkę se kupię do 30.
Sąsiad!
Sąsiad, a sprzedasz mi kiedyś tą 60? Kiedyś?
Przydam.
O, to dobra.
Ale sąsiad, jak chcesz, to możesz mój pług pożyczyć.
Tak, twój pług.
A co to sąsiad?
Nie mów, że zostawiłem... O, myślałem, że Władka zostawiłem na obrotach. Niech se stoi Władek. No. I widzowie, niedługo już przygotowania do żniw, bo następny odcinek to chyba jeszcze tylko opryski będą. Nawozy drugie, drugą dawkę będę dawał. Na pewno muszę sobie siano zrobić. Sąsiad?
Sto.
Kiedy mi prasę kostkę pożyczysz? Czy ty ją sprzedałeś? Czy ją dałeś do Zbyszka? Bo Zbyszek chyba też kostki robi.
No sąsiad, właśnie ją sprzedałem.
A.
Ale sąsiad, chcesz, to mogę...
To będę musiał kupić.
To sąsiad, to mogę dla ciebie kupić.
Nie, sąsiad, ja sobie kupię, bo tak czy tak teraz te pieniądze...
Ale wiesz, komu sprzedałem?
Komu?
Zbyszkowi.
A, to może od niego... Ale nie, bo tak czy tak z tych szklarni teraz pieniądze idą, bo ja tutaj sprzedaję do tego gościa, co kiedyś sąsiad miód ukradł my. Ja tutaj do niego sprzedaję, o, i on mi daje pieniążki i trochę zarabiam sobie.
A. To dobrze, sąsiad.
No ogólnie, no to teraz zaraz zobaczę, ile tam jest.
Ale powiem ci, że sąsiad w tajemniczy, ja czasami kurwa lubię w nocy, se idzie do niego i kurna całą paletę miodu pierdzielam.
Tak?
No.
A ty sąsiad pijesz ten miód, czy co?
No nie.
Ale ja zobaczę, ile u mnie.
Tak na kanapeczkę sąsiad jak przesmarujesz, bo ja zawsze jadę i kupuję 4 bochenki chleba. Wiesz, sąsiad?
A, no, no.
Ej! No. Więc no, sąsiad. No,
A ja sąsiad też mam miód.
o, to już wiem, do kogo brać.
Ale ode mnie nie pożyczaj, bo ja na razie to tak średnio te pszczoły mi robią ten miód.
Dobra, okej.
Zobaczę, ile nagrania. A dobra, widzę, dzisiaj to będzie na tyle i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, więc zapraszam, nara.